Dzień dobry, towarzyszu!
Dzień dobry, obywatelu. <laughs>
Witamy w czasach PRL-u, moi drodzy. Zaczynamy kolejną rywalizację, w której będziemy... No ty młody jesteś, ja ciut kapkę więcej wiem i trochę więcej doświadczyłem, ale to kapeńkę tylko więcej. Dzisiaj sprawdzamy swoją wiedzę na temat gadżetów, rzeczy, wiedzy z PRL-u.
No ile to lat? Z PRL-u? No ale ja bardzo lubię to.
Temat tobie bardzo bliski.
Bardzo lubię tą... Może nie historycznie, ale lubię dowiadywać się na temat PRL-u.
Także co? Towarzyszu?
Towarzyszu, jedźmy!
Zaczynamy! Jest z nami Przemek.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, towarzyszu.
Dobry towarzysze.
PRL.
I co to się trzeba będzie tutaj robić?
Ty cholera wie, prowadzący wszystko ogarniał.
Aha.
Na początek zdjęcie.
Czyli co to jest?
Co to jest?
What is this?
Odpowiedź A. Opakowanie po mydle w płynie. Odpowiedź B. Stary bidon. Odpowiedź C. Żadna z powyższych.
Mhm.
Kurna, to żadna z powyższych. Aha. Zapisujemy.
Czyli A, B lub C, tak?
Tak.
A, B lub C. Zapisz. To były specyficzne czasy, bo za tych czasów nic nie było, więc kombinowało się jak szło. Ale ja obstawiam, że jest to odpowiedź B.
Mi się wydaje, że to nie jest.
Poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Stary bidon.
Stary bidon.
Stary bidon. Nie wyglądało mi to na bidon.
A masz zatyczkę i masz chyba...
No, ale jakoś wydawało mi się, że bidon był inaczej.
Pytanie numer 2. Kto wyprodukował popularną w PRL-u maszynę do szycia? A. Łucznik, B. Bernina, C. Janome. Już pokazuję wam mniej więcej, nie wiem, czy to jest zdjęcie z tej, czy nie, ale chyba z tej.
Oj, chyba nie. Ja pamiętam, że to było inaczej. Nie no, łucznik na 100% to jest...
Łucznik.
Miałeś kiedyś w domu maszynę do szycia?
Miałem maszynę do szycia, miałem jeszcze z takich gadżetów z PRL-u maszynę do pisania taką.
Ale tą taką...
Tak, pisałem na takiej w ogóle książkę swoją, jako dziecko, no.
Serio?
W ogóle zajebisty jest dźwięk tego taki.
Tak. To ja miałem jeszcze w domu magiel.
A to nie, to my nie mieliśmy.
Taki stary, ciężki. A co robili rodzice? Łukasz, idź maglować. <laughs> Ja siedziałem jaki młody, popalone palce, bo to gorące i ciągałem to. Piszcie, czy maglujecie, albo czy maglowaliście.
Co to jest pewnie, tak?
Co to jest? Tak. Odpowiedź A. Nawilżacz powietrza. Odpowiedź B. Sokowirówka. Odpowiedź C. Radio.
Mhm.
No to trudne nie jest. Pokaż. B. No bardzo ładnie, bardzo ładne B.
Sokowirówka. Bardzo ładne, nie? Jak na mnie? Takie z dużym brzuchem, to może powiesz, czy dobrze, nie?
A, dostaliśmy po punkcie.
Aha. No, ale to było...
To było łatwe.
Ale i tak
Tak, to było...
Można było się domyśleć.
Można... Oczywiście.
Pytanie numer 4.
No.
Jak nazywał się koszyczek na szklankę obecny w każdym domu w PRL-u?
Mhm.
Odpowiedź A. Podstakanik. Podstakannik. Odpowiedź B. Saturator. Odpowiedź C. Katanka.
Mhm.
Mhm.
Nie wiem, nie jestem pewien, ale daję C.
Katanka.
Podstannik.
Pierwsze?
Stakannik. Odpowiedź A.
Kto tak by mówił?
Podstakannik.
Podaj mi podstakannik.
<laughs>
No nie, no bez sensu. A katanka to mi się kojarzyło tak, są kurtki katany takie.
Tak.
Ja jestem przełom.
Ty jesteś przełom.
Milenialsi i Gen Z.
No.
Człowiek boomerem, prawda, ale...
Jak on się, panie Kaleta, jak to powiedział ten poseł? Nie Gen Z, tylko Jay-Z! <laughs>
Teraz tak, pytanie, do czego to służyło?
No.
To?
Tak.
Ty wiesz?
Mhm.
Odpowiedź A. Ozdoba na ołówek.
Ale ja bo chciałem zapytać, czy mogę bez twoich odpowiedzi, ale dobra.
A chcesz już podpowiedzi? No.
To tak, odpowiedź A.
Bo ja nie wiem.
Ozdoba na ołówek. Odpowiedź B. Do ostrzenia różnego typu ołówków. Odpowiedź C. Do mazania.
Mhm. Ja jestem pewien mojej odpowiedzi.
Tak? Temperówka.
Tak.
Temperówka. Z kaczupą.
Lubię to. A skąd to w ogóle jest ten quiz? Skąd żeś go wynalazł?
To Łukasz wynalazł akurat. Kobieta.onet.pl.
No to mi wyskoczyło.
O!
Ale mam jeszcze drugi, żeby po prostu było więcej pytań z SK Rock. To będzie proste. Co to jest?
Ale to może bez podpowiedzi? To jest gra jakaś,
To jest
To jest gra.
tak?
gra.
Jak się ta gra nazywa?
Ja grałem w to kiedyś.
To ja też to grałem.
U mnie to było. I były jeszcze te pałki takie, to się nazywa ubierki.
Bierki jeszcze były. To też grałem w to.
No ale to no tak, to bierki do dzisiaj są jeszcze. Tego to nie wiem.
Chcesz podpowiedzi, czy od tego idziemy Czyli co?
No ja nie wiem, co to jest. Nazwy nie znam.
Nie znasz? Ja znam nazwę, wiem co to jest.
Odpowiedź A. Skoczki. Odpowiedź B. Pchełki. Odpowiedź C. Bierki.
No co, bierki, nie? Jak powiedzieliśmy, co to jest.
No, tak.
<laughs>
Jak już wszyscy wiedzą, co to jest, no to odbyt.
Odbyt.
Patrz, najwyżej punktowane odpowiedzi wolne, jest szansa na dużą kasę.
No to skoro już wiemy wszyscy, o co chodzi, no to odbyt, tak?
Nie no, powiem, że B.
B.
Pchełki.
Okej. No tak, te skoczki nie grały mi, bardziej mi grały bierki.
Prosta gra w ogóle.
Mi się kojarzą skoczki, że to były takie jakby gumowe, że się jakby wykręcało i one się tak do góry po prostu leciały.
A było coś takiego jak skoczki?
Było, było.
Za czasów Dymitra to były Pokemony.
No, Dragon Ball.
Dragon Ball! Ball. Dobra, idźmy dalej.
Kolejne pytanie.
No.
Co produkowała firma Polar?
Czy, ale to można dać, że wiele rzeczy, nie?
No.
No ja bym nazwał to ogólnie.
Po prostu skategoryzujmy. Na tej zasadzie. Bo takie też są odpowiedzi, są bardziej skategoryzowane.
No dobra.
Skategoryzowane. No to ją napisał tak, jeżeli jest skategoryzowane. Sprzęt AGD.
Sprzęt AGD.
Ja nie wiem, czy Polar jeszcze kiedyś nie robił koszul, ale to chyba nie, to mi się popieprzyło coś. Koszule, koszul, no.
Koszul?
Że to była firma, która szyła...
Polskie Gucci?
Jak nazywa się marka tych butów? To były takie popularna marka.
O, ale ładne stylowe.
No dawaj.
Odpowiedź A. Sofiksy. Odpowiedź B. Fakirki. Odpowiedź C. Relaksy.
To wiem jednak. Sorry.
Relaksy.
Relaksy.
Relaksy? Ale tu zachód wjechał po prostu.
<laughs> A fakirki, wiecie co to są za buty? Fakirki to są takie jakby japonki, ala podłoże tego buta jest takie jakby ortopedyczne, z takich małych tych, że tak jakby cię amortyzowały, nie wiem jak to powiedzieć.
Czułenka tak.
Jak się nazywa ten rower?
To ja mogę bez podpowiedzi.
No to kurna.
Nawet chyba tak dokładnie, aczkolwiek pewnyś misio nie jest.
Ale ja miałem coś takiego.
Wigry?
Wigry.
Ale Wigry 3 to jest chyba.
Tak,
Wigry 3.
Wigry 3.
Wigry, no Wigry 3.
Ale zaliczymy też Wigry.
No tak, bo ja pamiętam, że jak czytałem kiedyś, to wyskoczyło, że Wigry i właśnie Wigry 3.
Ja miałem Wigry kiedyś.
Na co najpóźniej zostały zniesione kartki?
Na co najpóźniej.
O.
No to bez podpowiedzi.
No możemy bez.
Kurna, no nic z twoich oczu nie wyczytam. No patrzę się i maślane oczy, nic nie widzę.
Ale ja nie wiem! Ale ja nie wiem! Nie, ja naprawdę nie wiem.
Mogę wam podpowiedzieć.
Nie, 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 nie.
Przecież to wiadomo.
Znaczy nie co to jest, tylko kiedy, bo mam datę tutaj napisaną.
No podaj datę.
A no to dodaj.
1 sierpnia 1989 roku.
Okej, czyli
1 czerwca.
Sierpnia.
Sierpnia.
zaraz przed końcówką. Chyba na coś, co...
Okej, ja już widzę, że Łukasz trafił po tym, co pisał.
Tak?
Poznałem urywek, co pisałeś i wiem, że trafiłeś.
Patrz.
Dobra, ja powiem, że cukier.
Okej. Cukier było łatwo stworzyć. Ja myślę, że mięso.
Mięso.
Jasne.
To był deficytowy bardzo towar wtedy, pamiętam. Dobre mięso mieć.
Myślałem, że cukier, bo kurne bimber za dużo robili.
Ale to też były czasy, kiedy się samemu, no, pędziło.
Ostatnie zdjęcie na dzisiaj. Co to jest?
Gumisie?
Co to jest? Ja myślę, że to jest dosyć, dosyć łatwe, wbrew pozorom. Ja to dam ci podpowiedź. Ostatnio to dzieciakom kupiłem. Nawet kurna same robiły na urodzinach. I mi przyniosły. Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo poczekaj.
To są takie kostki do wanny. To jest moja odpowiedź.
Kostki do wanny?
No w sensie takie rozpuszczone, że tam dziecko...
Coś takie kule i tak dalej.
Takie kule, no.
A mi się wydaje, że to jest właśnie mydło bardziej.
No to właśnie to mi chodzi. Takie kostki do wanny jak...
Nie, to jest mydełko po prostu. Takie do mycia rąk na przykład.
To wiem, o co chodzi. Czyli to jest takie jak masz mydełko...
Po prostu szare kiedyś było.
Przy tym.
Tak.
Mydełko fa.
Mydełko <laughs>
Mydełko fa.
Z czego wykonywano karoserię samochodu Trabant?
To akurat wiem.
Z czego wykonywano karoserię?
No.
I co, mam podać metal jakiś?
Tak.
Boże. Plastik. <laughs>
Chciałbyś.
Mm.
Kurna, ale mało jest Trabantów już.
Dobra, piszę z metalu, no to się nie liczy, nie? No,
Pizgałeś.
z plastiku?
Tworzyw sztucznych.
Naprawdę?
Tak, to był jedyny samochód, który nie rdzewiał.
Cholera.
<laughs> Ale byłeś blisko, bo powiedziałeś to.
No, to nie wiedziałem.
Z plastiku, no. To są właśnie jedyne samochody, które nie rdzewiały.
Kim byli Stachanowcy?
Stachanowcy?
Nie mylić ze Stanowskim.
No, to dobrze powiedziałeś. To może tacy dzisiaj, kurna, nie wiem. Wróblewscy? Nie wiem, to ja tak intuicyjnie typowo powiem ci, pierwsze słyszę.
Handel autami.
Handel autami. Ja napisałem, że jest to osoba, która trzyma kolejkę, stoi w kolejce i sprzedaje miejsce w tej kolejce. Bo kojarzę, że czasów PRL-u długo się stało w kolejkach, po kilkanaście godzin i on mógł coś to miejsce odstępować.
Czyli taki...
A kojarzycie takie określenie jak przodownik pracy?
No.
No.
No to właśnie to jest Stachanowiec.
To jest Stachanowiec?
Przodownik pracy, czyli osoba, która przekracza normy produkcji. Bez kozery 500.
No. Okej. To teraz skojarzyłem, jak powiedziałeś, że nadgodziny, no.
No to taki bardzo popularny telewizor polskiej produkcji, który miał tendencje wybuchowe. Jak się nazywał?
No. Chyba.
To jest K czy N?
Poczekaj.
Okił. To był kiedyś taki telewizor.
Nie było takiej firmy jak Ogił.
Nie ma, nie ma, nie.
Rubin.
<laughs> Rubi.
Rubin.
<laughs>
A ty myślałeś, że Rubik napisałem?
Tak, bo to wyglądało tak, było takie niepewne.
I co, ostatnie?
Ostatnie pytanie.
No.
Skrót FWP oznaczał.
FWP.
Mogę wam dać odpowiedzi jedną z trzech.
To pewnie coś jest pokroju, nie wiem, Lola albo coś takiego. To rzuć te podpowiedzi.
To bardziej AFK.
Awk, no.
Pierwsze. Formacja wczesnej prewencji. Formalna weryfikacja polityczna, to jest B. I odpowiedź C. Fundusz wczasów pracowniczych.
W sensie C.
Okej.
No też lecę.
C. Odpowiedź C jest dobra. Tak widziałem B, nie B.
Fundusz Czasów Pracowniczych.
Ale nie domyśliłbym się.
Tak zwane pod gruszą. Nie, ciężkie to by było.
Za diabła.
Kurczę. Niby tak daleko, ale
No ale...
przewrotne.
Tak.
Ale dobre quizy znaleźliście, podobały mi się. I takie rasowe.
No mnie właśnie babcia zawsze jak wspomina, to zawsze mówi, że no nic nie było, ale było dobrze, była przynajmniej rodzinnie, wszyscy byli razem.
I to była prawda, ludzie byli blisko siebie, a teraz wszyscy są dla siebie, nie że wrogami, ale jesteśmy bardzo daleko od
Tak.
I
siebie.
Wszyscy w bloku się znali, wszyscy w klatce
wybrzydzają.
To było fajne.
siedzieli wieczorami, rozmawiali, bo nic nie było i na te relacje był nastawiony nacisk.
Tak.
Bardzo dziękujemy za dzisiaj.
Gierek przyjechał. Do widzenia! Serwus.
Na razie, papa!